Dzień Kuzyna, część druga.
Ej, blisko było!
Dzięki, Owen!
No, skąd wiedziałeś, co się kryje na końcu zjeżdżalni?
To klasyczna Maxo pułapka. Robi to w każde Boże Narodzenie.
Nie chcę przeszkadzać, ale jadą wiewióry!
Przyszłyście na moje urodziny? Nie! Złe wiewiórki! Trzeba się podzielić!
Owen, przecież ty mi psujesz całe zawody! Może nikt z was nie nadaje się na pomocnika.
A, hej, wiem, że Max nie przestanie, dopóki nie wyłoni zwycięzcy. Lepiej my przestańmy, jeszcze jest na to czas.
No jasne. Mówisz tak tylko dlatego, bo przegrywasz.
Mam cię!
Zaraz ci pokażę, jednorożcu! A masz!
Przede mną nie uciekniesz!
O nie! Jednorożce tak się nie zginają!
Ella, zniknęłaś z gry!
Spokojnie, ja się zajmę twoim jednorożcem. Ha! Mam twój róg, a masz za swoje! Ha!
Nie! Walczcie z jednorożcem!
Popatrzcie, to dzieje się. Zmienia się w smoka.
Upsik! Zupełnie nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Ja wiem i wszyscy widzieli, prawda?
Ale co?
Co?
Żartujecie sobie? Jude, powiedz, co się stało.
Okej, ziomeczki, nie uwierzycie, ale mój jednorożec zieje ogniem.
Co? Ta gra tak potrafi? Musiała być aktualizacja.
Mój kolejny test to będzie błahostka. Musicie tylko przejść do mnie po tej wąskiej desce zawieszonej nad basenem pełnym toksyn. A, wrzuciłem tam lwa i aligatora, tak dla zabawy.
Ale to nie są prawdziwe toksyny, co nie?
Oj, mega prawdziwe.
I ruszajcie!
Chodźcie za mną, to proste. Wzrok w przód, nie patrzcie w dół. Robię to w każdy prima aprilis.
Ty przeszedłeś mój test toksycznych tarapatów!
I wygrałem? Oj, powiedz, że tak. Nie chcę krzywdy moich przyjaciół.
Niczego nie wygrałeś! Zwycięzca to nie ten, kto pierwszy dojdzie do mety, tylko ten, kto przetrwa. Więc testy będą trwały tak długo, aż tylko jedno z was tutaj zostanie. Jak chcesz wygrać, to odrzuć tę deskę. Zrób to, kuzynku!
Ja tego nie zrobię! Nie skrzywdzę przyjaciół! Nieważne, że jest Międzynarodowy Dzień Kuzyna!
Trudno, sam to zrobię!
Już i koniec. Ach, Owen, ty zawsze robisz mi na przekór.
Żeby wykonać idealną diamentową tiarę, trzeba dodać troszeczkę kleju, przykleić makaron i brokat!
Tak, o wiele ładniejsza niż moja tiara.
Wow, Ella, naprawdę wspaniale. Moja kolej. Ups, mój klej. O-o, i mój makaron. Obym tylko nie kichnęła tu w ten brokat. A pie...
Moja sukienka jest zniszczona!
Tak, dzieje się. Jest, jest. Urocza. Śliczna!
Ojej, dziękuję, Gwen!
Chodź, Ella, przejrzysz się w lustrze.
Gwen, chcę, żebyśmy myśleli, że twoja kuzynka jest jak smoczy keks. Ale tak naprawdę to słodkie ciasteczko. Tak się zastanawiam, czy próbujesz to przed nami ukryć, bo boisz się, że może gdzieś w głębi jesteś tak słodka jak ona.
Słodka?
Hej, kurczaki tak jedzą!
Ugh. Oni nie tylko nie widzą, że moja kuzynka ma straszny smoczy potencjał, ale jeszcze myślą, że ja też mogę być słodka. Dla mnie to koniec.
Wiesz, ja musiałem wziąć udział w zawodach na pomocnika, by ratować przyjaciół, ale Max nie odpuści, dopóki wszyscy nie odpadną.
Owen, właśnie!
A co?
Połączmy siły. Potrzebny nam plan.
O, zostaw to mnie! Max, to jest Ela. Ela, to jest Max.
Być może mi miło.
Jak uroczo.
Już? To twój plan?
Dziwię się, że to jeszcze nie wypaliło. Hej, Max! A może tak Ela dołączy do turnieju pomocników?
Uuu, nie wiem, czyich pomocników, ale wchodzę w to.
W porządku. Tylko musisz przejść kilka testów, żeby dogonić resztę.
Pewnie, uwielbiam wszystkie gry. Ojej, całkiem grząski ten piasek. Uuu.
Oszukujesz!
Uszycie tych strojów zajęło mi trochę czasu, ale było warto. Wiewiórki są nimi zachwycone.
Żartujesz sobie? Niedopuszczalne!
La, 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 la.
Nie, nie, nie! Nie śpiewa się na desce strachu! To niedorzeczne!
Tylko Max się tu denerwuje.
Coś nam umyka.
To co jest następne?
Już nic! Wypadasz z tych zawodów!
Ale czemu?
Ponieważ nie lubię cię!
Ty mnie nie lubisz? Ale nikt mi tego jeszcze nigdy tak nie powiedział.
Hej, no w końcu.
Nie wygląda mi na strasznego smoka.
Tak, jednak jest smokiem.
Co się z nią dzieje?
W końcu jest prawdziwą Ellą. Mówiłam, że ma potencjał. <laughs> Ale macie teraz miny.
Dobrze, panienko. Wystarczy. To jest bardzo, bardzo brzydkie zachowanie. O, nie na tym polega dzień kuzynów. Moje kości! Nie zmuszaj mnie do użycia srogiego tonu.
Gwen, już nam pokazałaś, a teraz wyłącz tę swoją kuzynkę.
Raczej nie mogę.
Ale ktoś musi coś zrobić!
Prawda. Zakładamy się. Kto z tych kuzynów wygra? Max czy...
Au!
Nieważne, to już koniec.
Ratunku! Zabierzcie mnie stąd!
Nie mogę pozwolić, żeby Max zanurzył się w toksynach! Nawet jeśli sobie zasłużył. No bo w końcu dziś dzień kuzyna!
Przyjdziesz na moje urodziny?
Wybacz, muszę go pożyczyć.
Tak!
A, to też.
O!
Wreszcie będziemy kwita!
Hej! Potrzebuję kuzyna z powrotem! No i możesz zapalić mi...
<laughs> Bingo!
Owen, ocaliłeś mnie! Kazałem wam wszystkim rywalizować, ale nie wiedziałem, co czujecie.
Super! Więc możesz przestać krzywdzić moich przyjaciół?
O, no dobra.
I moje maskotki?
Tego nie mogę obiecać.
O-o.
Hej, niedobre wiewióry, myku z mojego auta! Nie, stój! Haha, mam tam kanapki!
To ja miałem podbić przedszkole! Wszystko zepsułaś! Ty, potężna smoczyco, ty! Ja jeszcze ci kiedyś pokażę!
Okej, to na razie! I pozdrów ciocię Bernice!
Hej, Ella, już dobrze, wredny dzieciak uciekł.
Ojej, to moja sprawka?
Dokładnie. Dzięki. Zrobiłaś mega wrażenie.
Gdzie Ella?
Ojej, chyba jest zły. Lepiej już polecę.
Lepiej tak.
To...
Buziaki!
Gwen, chyba muszę cię przeprosić. Już nigdy nie zaprosimy tu Elli.
Hej!
A! O, au, o, au, au.
Nikt nie może być niemiły dla mojej kuzynki oprócz mnie. Oto siła rodziny.
O, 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 o.